Zapraszam na kolejny odcinek Spacerku po Wolsztynie z panem Czesławem Olejnikiem.
Dzień dobry Państwu i zapraszam Państwa, mimo takiej złej pogody, bo i trochę deszczu jest, na spacerek po Wolsztynie. Chcę Państwu pokazać znowu parę ciekawych domów i zacznę od pierwszego tutaj. Macie Państwo bardzo ciekawą elewację. Domem tym zainteresowały się już panie z Biura Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. Wszystko, co ma 100 lat, to już podlega ochronie, ale niektóre budowle również wcześniej, mimo że nie mają 100 lat, to również już podlegają ochronie. Wytypowani przez rzeczoznawców. I dwie panie tutaj były, zainteresowały się, ponieważ jest to taka dość ciekawa elewacja <clears throat> z takimi sztukateriami wykonanymi po jednej i po drugiej stronie. Dół zawsze stanowił część handlową, góra stanowiła mieszkalną. Mieszka w tym domu pani Jankowska, jej córka i jej wnuczka, a więc trzy panie. Pani Jankowiak, przepraszam, Jankowska, pani Jankowiak była wywieziona jako mała dziewczynka już na roboty do Niemiec, przebywała aż do upadku III Rzeszy. Ponieważ na terenie Wartegau, czyli kraju Warty, czasem już 12-letnie dziewczynki zmuszano do pracy. Jej brat, pan Ignacy Jankowiak, pracował kiedyś w winiarni, no a w latach 50. był słynnym sprinterem, tak, miał bardzo dobre wyniki na 100 metrów. I teraz Państwu pokażę. Aha, jeszcze w tym domu w czasie okupacji mieszkała rodzina państwa Manuszaków. No, obecnie dziś mieszkałem przy ulicy Kościelnej, ale wtedy Niemcy wywłaszczali Polaków nie tylko do generalnej guberni, ale również na gorsze pomieszczenia, a ich mieszkania z meblami, z urządzeniem zajmowali sami. A więc tutaj samą okupację spędziła również rodzina państwa Manuszaków. No, znani tutaj ojciec, wielki kupiec, potem pracował przez długi czas w ubezpieczalni. Pan Zygmunt, no, mieszka naprzeciw pawilonu handlowego, jego brat Janusz przy Kościelnej, pan Henryk, kierownik pawilonu meblowego, no i najmłodszy Biniu przez długie lata też pracował teraz w ubezpieczalni. I przesuniemy się, proszę Państwa, na następny budynek pod numerem 34.
W domu tym mieszka, ale już zmarł pan Jan Maćkowiak, długoletni prezes spółdzielni remontowo-budowlanej. To za jego czasów właściwie ta spółdzielnia się rozbudowała. Pomagał mu dzielnie pan inżynier Stanisław Wysocki jako kierownik techniczny. Spółdzielnia remontowo-budowlana przy szkole numer 1. No dziś tego przedsiębiorstwa nie ma. Już jest inny charakter tego pomieszczenia. Przeważnie są hurtownie, magazyny. Pan Maćkowiak, <clears throat> który był prezesem tej spółdzielni, strasznie się obrażał, gdy złośliwi nazywali ich nie wiadomo dlaczego, że to spółdzielnia partyzantów. Również w tym sklepie tutaj mieszkał, w tym domu mieszkał pan Hubert, pracujący w spółdzielni, kiedyś kierownik szklarni. No i obecnie na dole pan Nowak Jan z Tuchorzy, tak dojeżdża tutaj codziennie do pracy, prowadzi szewstwo. A ciekawe jeszcze to, że jego syn, który skończył technikum rolnicze w Powodowie, po ojcu przejął teraz ten warsztat szewski. I przesuniemy się, proszę Państwa, trochę dalej. W domu tym no, mieszkał pan Stefan Handzewniak. Bardzo ciekawa, bardzo znana postać. Jego ojciec był rzemieślnikiem tutaj w majątku w Komorowie, tak, jeszcze u Mycielskich hrabiów. On, no, to była liczna rodzina, należał do tych bardzo już małych dzieci przed wojną, a po wojnie pracował w handlu przez długi czas. Kończył jako dyrektor wolsztyńskiej tej hurtowni spożywczej. Jego syn Krzysztof jest lekarzem, tutaj pracuje w służbie zdrowia, a starsza córka Danka wyszła za mąż za Mariana Dudziaka, pochodzącego z Rakoniewic. Oboje są absolwentami naszego liceum ogólnokształcącego. Marian Dudziak, który studiował na Politechnice Poznańskiej, jako student uprawiał sport. No chyba był najlepszym sprinterem, jakiego wydała ziemia wolsztyńska. To on ten czas należał do tej zwycięskiej sztafety olimpijskiej 4x100 na olimpiadzie w Tokio. Mieszkają oboje w Poznaniu. Potem jeszcze tutaj mieszkał Lolek Leśnik, kiedyś bardzo dobry piłkarz, technik spożywczy, pracujący przez długie lata we winiarni.
I zaraz obok ten szary dom, proszę Państwa, to tutaj zamieszkiwali i pan Koczorowski, pracownik PKP, i pan Rosolski, on też pracownik PKP, no i pan Zboralski Marian z Prezydium Powiatowej Rady Narodowej. I potem mieszkała pani Wilczyńska Teresa, dekoratorka Wojewódzkiej Spółdzielni Spożywców Społem, kierownik mechaniczny PKS na Wolsztynie, a w czasie okupacji i przed wojną jeszcze mieszkali dwaj bracia kupcy zbożowi. Jeden z nich był właścicielem tego, drugi zajmował się trochę bankowością. I tutaj mieszkała też w czasie okupacji, też wywłaszczeni, przesiedleni państwo Łukaszewscy. Pan Łukaszewski senior, bardzo zdolny rzemieślnik, to on razem z panem Rybickim, który był kierowcą starosty, no ponieważ nie było żadnego warsztatu wtedy do naprawy samochodów, to oni musieli dorabiać ręcznie niektóre części do samochodu. W czasie okupacji pracował jako mistrz w tej fabryce u <clears throat> Niemca Penno. To był duży zakład, który powstał na bazie zwykłego warsztatu rzemieślniczego. Tam było zatrudnionych około 100 ludzi. No jego syn Zygmunt Łukaszewski, kapitan rezerwy, przez wiele lat uczył i jeszcze trochę uczy w Zespole Szkół Zawodowych Przysposobienia Obronnego. I proszę Państwa, przesuniemy się trochę znowu dalej. A w tym domu, proszę Państwa, mieszkało dwóch panów Żurków. Chociaż nie byli braćmi, mieli tylko to samo nazwisko. Jeden z nich, Marian Żurek, pracował przez długi szereg lat tutaj w miejscowym biurze Zjednoczonego Stronnictwa Ludowego. Bardzo przyjemny pan, jako instruktor jeździł po wsiach i popularny i lubiany był wśród rolników powiatu wolsztyńskiego. Już nie żyje. Na piętrze tutaj od ulicy mieszkał pan Kazimierz Żurek. Starszemu społeczeństwu znany jako ten, który był jednym z redaktorów Głosu Wolsztyńskiego w latach 50., 60., 70. Później pracował w Prezydium Powiatowej Rady Narodowej. Prowadził Urząd Statystyczny. To on wprowadził miesięczne biuletyny, także <clears throat> i społeczeństwo, i kierownicy poszczególnych zakładów pracy, tych większych zakładów pracy, byli orientowani, jak przebiega gospodarka w powiecie wolsztyńskim.
No, przypadł mu taki trochę nieładny udział, bo jako społeczny wiceprzewodniczący Prezydium Powiatowej Rady Narodowej, a później zastępca naczelnika, musiał w czerwcu 1975 roku likwidować powiat i on dopilnowywał właśnie wywózki tych pewnych akt, no i przy tym wywożeniu akt, część do Poznania, część do Zielonej Góry, część do Leszna, niektóre akta bezpowrotnie poginęły. Później pracował w POM-ie, no POM-u też nie ma. Na końcu pracował już na pół etatu w Prezydium Miejskiej Rady Narodowej, w dzisiejszym Urzędzie Miejskim. No i tutaj prowadził archiwum, jako już emeryt na pół etatu. Archiwum, które było oceniane jako jedno z najlepszych w województwie zielonogórskim. Pomagał mi bardzo dużo przy pisaniu kalendarium, które nazwaliśmy Wolsztyn i okolice. I w pierwszym i w drugim zeszycie umieściliśmy wszystkie ważniejsze, naszym zdaniem, wydarzenia, aż do od czasów najdawniejszych, aż do 1 września 1939 roku. I ja się na tym zakończę i pożegnam się z Państwem, zapraszając do następnego spacerku po Wolsztynie.